Czy marzysz o tym, aby mieć silny charakter, który pozwoli ci niezłomnie realizować twoje cele, stawiać czoła z odwagą różnym przeciwnościom losu i konsekwentnie spełniać twoje marzenia? Jeśli marzysz o tym, to zapraszam cię na dzisiejszy film. Nazywam się Krzysztof Król i dzisiaj przekażę ci 13 sposobów do tego, żeby zbudować niesamowicie silny charakter. Zapraszam! Chyba każdy czy każda z nas marzy o tym, żeby mieć silny charakter, żeby mieć wysokie poczucie własnej wartości, żeby czuć pewność siebie. Nie tylko po to, żeby właśnie, tak jak powiedziałem na początku filmu, realizować swoje cele, realizować konsekwentnie i spełniać swoje marzenia i nie tylko po to, żeby stawiać czoła właśnie różnym przeszkodom, różnym wyzwaniom, radzić sobie w trudnych chwilach. Ale myślę, że przede wszystkim po to, żeby po prostu każdego dnia czuć się dobrze samym ze sobą. Żeby czuć się dobrze w swoim ciele, żeby czuć się dobrze w kontakcie z innymi ludźmi, żeby nie mieć żadnych kompleksów, nie mieć sobie nic do zarzucenia. I teraz, jeśli chcesz zbudować taki charakter, to istnieją ku temu konkretne sposoby. Od razu powiem ci, że nie będzie to rzecz super szybka ani super łatwa, bo trzeba będzie tu wykonać pewną pracę. Takie rzeczy nie przychodzą łatwo. Zbudowanie naprawdę silnego charakteru, zbudowanie fajnej osobowości to nie jest hop-siup. Jakby tak było, to każdy by mógł to osiągnąć. A jednak jest to rzecz dostępna tylko dla nielicznych. Jest to rzecz elitarna. Więc jeśli ty teraz chcesz być w tej elicie, no to koniecznie zobacz ten film do końca. Koniecznie z tych 13 metod wybierz sobie kilka, które zastosujesz w najbliższym czasie i później zacznij je konsekwentnie stosować. Bo jeśli tego nie zrobisz, to to będzie pierwszy objaw tego, że masz właśnie niedobory w swoim charakterze. Więc lecimy po kolei. Popatrz się, pierwsza rzecz to jest konsekwencja w myśleniu i w działaniu. Musisz nauczyć się tego, że ty, jeśli masz jakiś cel, jeśli masz jakieś marzenie, to podążasz za nim, to się nie wycofujesz. Musisz wyrobić sobie taki nawyk kończenia zadań, bo bez tego nie osiągniesz praktycznie nic. Ja bardzo się cieszę, że właśnie, nie wiem nawet kiedy, bo to już zaczęło się w moim dzieciństwie, może jest to efekt wychowania właśnie przez moich wspaniałych rodziców, ale oni właśnie nauczyli mnie tego, żeby kończyć zadania, że jeśli zacząłem coś robić, to to kończę. Powiem ci, że w moim życiu to było niesłychanie przydatne, bo każdy z nas miewa jakieś kryzysy, każdy z nas miewa, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś długoterminowe projekty, takie chwile, w których po prostu nie widzi dalszego sensu, chce się wycofać, po prostu jakieś wycofanie się będzie łatwiejsze niż stawienie właśnie czoła przeciwnościom losu czy samemu sobie, nie? I teraz to, że ja się nauczyłem właśnie kończenia zadań, niezależnie od tego, czy mi się chce, czy mi się nie chce, miało ogromny wpływ na mój sukces życiowy, ale też właśnie było elementem zbudowania tego silnego charakteru. To mogą dostrzec inni ludzie, którzy właśnie mnie obserwują albo którzy są moimi przyjaciółmi, że wiedzą, że ja jestem gościem, który jeśli coś sobie postanowi, to prędzej czy później to osiągnie.
Punkt drugi to jest punktualność i poranne wstawanie. To są rzeczy absolutnie podstawowe. Wyobraź sobie teraz, jeśli miałbyś przed swoimi oczami zobaczyć człowieka, który ma silny charakter. Czy myślisz, że ten człowiek rano ma problem z tym, żeby wstać z łóżka? No to chyba jest podstawowa rzecz. I dlaczego to jest takie ważne, to wstawanie poranne? Bo popatrz się, że każdego ranka przecież my zaczynamy od czegoś swój dzień. I te pierwsze czynności, które my wykonujemy, bardzo często rzutują na resztę tego dnia. Więc warto wyrobić sobie te potężne nawyki już od samego rana, żebyś ty już jako osoba właśnie silna wstawał rano o godzinie, o której chcesz, bez drzemek, bez przeglądania w łóżku i leżenia pod ciepłą kołderką przez pół godziny na telefonie, tylko po prostu wstajesz i zaczynasz działać od samego rana. To jest twój nawyk. Jak sobie go wyrobisz, będzie ci pomagać w życiu. Ale właśnie też punktualność. Punktualność, że robisz rzeczy na czas. To pomoże ci uniknąć bardzo dużo stresu w twoim życiu, ale pomoże ci też uniknąć pretensji od innych ludzi. Dodatkowo sprawi, że inni ludzie będą bardziej cię szanować. No bo właśnie punkt trzeci to jest to, żebyś dotrzymywał swoich obietnic. Zarówno danych sobie samemu, jak i innym ludziom. Sobie samemu po to właśnie, żeby budować silną osobowość, żeby zbudować pewność siebie, żebyś był człowiekiem, który ufa sam sobie. Popatrz, jeśli ty będziesz dotrzymywać tych obietnic, danych samemu sobie, nie? Czyli jakieś postanowienia, okej, postanawiasz sobie, że rzucisz palenie, to rzucasz to cholerne palenie. Postanawiasz sobie na przykład, że zarobisz takie i takie pieniądze, to robisz wszystko, żeby te pieniądze w określonym czasie zarobić. Postanawiasz sobie, że zmienisz pracę, to zmieniasz tą pracę. A nie odkładasz na później, bo to jest cecha, odkładanie na później, zwłaszcza ważnych rzeczy, to jest cecha ludzi słabych. To jest cecha ludzi słabych, którzy się boją, którzy mają lęki, z którymi wygrywa ich własny umysł. A jeśli ty nauczysz się teraz właśnie konsekwentnie realizować to, co robisz, być człowiekiem, który właśnie dotrzymuje tych obietnic danych samemu sobie, to twój mózg będzie ci ufać. I dużo łatwiej będzie ci podejmować jakieś większe wyzwania, dużo łatwiej będzie ci stawić czoła większym wyzwaniom, podejmować jakieś ambitniejsze plany, realizować ambitniejsze projekty, to wtedy przyjdzie ci dużo łatwiej, bo będziesz wiedział, że i tak dasz radę. No ale znowu tak samo w oczach innych ludzi staniesz się człowiekiem wiarygodnym. Staniesz się człowiekiem, któremu inni ufają, który niezależnie od tego, co by się nie działo, po prostu robi to, co obiecał. Ja znowu, dla mnie na przykład obietnica dana komuś jest święta, dlatego nie obiecuję wielu rzeczy ludziom. Zawsze, jeśli komuś coś obiecam, to przemyślę to sobie wielokrotnie, bo wiem, że jak już obiecam, to się będę tego trzymał jak święte.
Dla was na przykład organizuję w niedzielę webinary i nie zapomnę, jak to było bodajże jakieś 6 lat temu, zanim jeszcze kupiliśmy ten dom i wynajmowaliśmy dom po drugiej stronie wyspy, taką willę, no też koło 1000 metrów kwadratowych, przepiękną, z widokiem na zachód słońca nad oceanem. I mieliśmy taki problem, bo ta willa była tak zresztą jak to pomieszczenie, w którym teraz jestem, prawda, czyli w mojej bibliotece. Tam było bardzo w moim gabinecie dużo drewna. I były właśnie dokładnie takie same jak tutaj lampki po prostu wbudowane właśnie w tą zabudowę drewnianą. No i w pewnym momencie, jak zaczynałem niedzielny webinar, to zaczął cały mój gabinet wypełniać się dymem. No po prostu rozpoczął się jakiś pożar. I ja tylko powiedziałem mojej żonie, kochanie, dzwoń po straż pożarną, a ja idę do sypialni w takim razie zaczynać webinar, bo to było jakieś 5 minut przed moim startem webinaru. Ale ponieważ się z wami umówiłem, wtedy robiłem webinar o 17:00, to dla mnie było po prostu święte. Czyli nawet jak był pożar, ja i tak webinar zrobiłem, przyjechała straż pożarna, okazało się, że tam właśnie transformator w jednej z tych lampek się zagotował i zaczął przypalać już drewno, które było pod nim, bardzo dużo było dymu, jeszcze nie pojawił się na szczęście otwarty ogień, więc szybko można było temu zaradzić. Ale widzisz, to jest właśnie to dla mnie, że dla mnie, jak miałem covida i 38 stopni gorączki i robię dla was webinar, to ja jestem. I dlatego ludzie, którzy mnie znają i którzy chcą ze mną współpracować, oni wiedzą, że moje słowo jest święte, że jak ja komuś coś obiecam, to tak będzie. I nie muszą się zastanawiać, czy ten gość jest wiarygodny. Oni po prostu to wiedzą, bo obserwują mnie, mówię w kwestii moich znajomych, przyjaciół, ale również moich kursantów. Oni widzą przez lata po prostu, że ja zawsze dotrzymuję słowa. Więc popatrz, to jest coś, co daje tobie ogromną moc dla samego siebie, prawda? Że czujesz się jako człowiek faktycznie, człowiek czynu, człowiek, dla którego słowo jest święte, nie? Że nie trzeba go prosić dwa razy, nie trzeba go pytać dwa razy, czy coś zrobi, czy nie. Ale tak samo też w oczach innych ludzi. Dużo łatwiej ci jest wtedy z kimś współpracować, nawiązać jakiś kontakt, zaprzyjaźnić się, bo ludzie po prostu będą to bardzo w tobie szanować, że dotrzymujesz tych obietnic. I zanim przejdziemy dalej, to od razu chcę, jak już powiedziałem o tych moich niedzielnych webinarach, to chcę cię zaprosić gorąco na szkolenie, które poprowadzę w najbliższą niedzielę o godzinie 10. A będzie to szkolenie odnośnie tego, jak możesz pozbyć się stresu ze swojego życia. Jeśli cały czas masz tego stresu za dużo, chciałbyś po prostu robić rzeczy bardziej spokojnie, chciałbyś mieć mniej spraw na głowie, chciałbyś robić różne rzeczy komfortowo po prostu, a nie niszczyć sobie zdrowie właśnie żyjąc w ciągłym, a już w ogóle w chronicznym stresie, to podwójnie. To właśnie na tym szkoleniu pokażę ci wiele skutecznych metod, jak pozbyć się tego stresu. Więc to szkolenie jest darmowe, ale trzeba się zapisać, więc wejdź sobie na stronę wyzwanie90dni.pl, łamane przez webinar, podaj tam swoje imię, maila, ja ci wyślę dane dostępowe do tego webinaru, no i spotkamy się na szkoleniu w niedzielę o godzinie 10. Ustaw sobie też przypomnienie w telefonie, żeby nie zapomnieć, bo będzie to bardzo ważne szkolenie, które zmieni pozytywnie twoje życie. No, a jak już się zapisałeś, to lecimy dalej. Słuchaj, kolejna rzecz to jest umiejętność koncentracji na celu. Człowiek, który ma silny charakter, nie pozwala sobie na dystrakcję. On ma swój cel, on ma swój plan, on wie, co ma robić.
i realizuje konsekwentnie te cele. Popatrz, my cię tego uczymy w naszym programie Wyzwanie 90 dni, właśnie jak realizować cele, jak w ogóle zidentyfikować te cele, czyli odkryć swoje marzenia, jak odkryć to, kim chcesz być, co chcesz robić w życiu, następnie jak przekuć to w bardzo konkretne cele, jak ułożyć plan do tych bardzo konkretnych celów i później jak ten plan zrealizować. Więc my cię tego uczymy i bardzo ważnym jest właśnie to, żeby się nauczyć, w jaki sposób być człowiekiem, który przyjmuje w życiu postawę proaktywną. Czyli nie taką postawę, że ty, jak się coś w twoim życiu przydarzy, no to reagujesz. Jak cię zwolnią z pracy, to dopiero wtedy szukasz nowej. Nie, szukasz nowej pracy, jeśli twoja obecna nie spełnia twoich oczekiwań. To samo w biznesie. Rozwijasz swój biznes cały czas, bo masz swoje pewne cele, masz swój pewien plan, a nie tylko wtedy, kiedy przyjdzie jakiś kryzys. Więc musisz być człowiekiem skoncentrowanym na celu. Kolejna rzecz, punkt piąty, to umiejętność skupienia się na danej czynności. Czyli umiejętność, że jeśli coś robię, już nie w kwestii tej makro, tak jak powiedziałem w poprzednim punkcie, tylko w momencie, kiedy coś robię, to inne rzeczy mnie nie rozpraszają. Nie pozwalam sobie na to, żeby ktoś mnie rozpraszał. Popatrz sobie znowu teraz, wyobraź sobie, masz dwie wizje dwóch ludzi. Jeden zaplanował sobie na przykład, że napisze jakiś dokument, ma napisać jakieś pismo, które będzie miało na przykład dwie strony i to pismo ma wysłać gdzieś do kogoś, jakiegoś kontrahenta biznesowego. No i siada do tego pisma, ale nagle tak wyciąga telefon, sprawdza na tym telefonie powiadomienia, wchodzi na Facebooka, wchodzi na Instagramika, wchodzi na TikToka i tam sobie przegląda różne rzeczy przez godzinkę, później zaczyna pisać pismo, ale nagle ktoś do niego dzwoni, więc pogaduchy 40 minut, za chwilę znowu siada do tego pisma i tak zajmuje mu to pismo cały dzień. I nawet go nie skończy, bo stwierdzi, a skończę jutro rano. Przed pracą, wstanę wcześniej, oczywiście nie wstaje, więc zawala, nie wysyła pisma, ktoś ma pretensje do niego albo traci kontrakt. No, to jest jedna wizja. Wizja druga. Masz człowieka, który siada przy swoim biurku, otwiera komputer, siada przed pismem, ma zaplanowane, że ma napisać to pismo, wyłącza telefon, pisze przez godzinę te dwie strony tekstu, pisze pismo, wszystko, kończy, wysyła i później robi to, na co ma ochotę. Idzie się spotkać na przykład z przyjaciółmi, spędza czas ze swoimi dziećmi. Którym człowiekiem chcesz się stać? Ha? Którym chciałbyś być? Tym pierwszym czy tym drugim? Myślę, że odpowiedź sama ci się nasuwa. No właśnie. Więc masz przykład. Kolejna rzecz. Kontrola twoich emocji. Znowu przykład dwóch ludzi. Jeden człowiek roztrzepany cały czas, chodzi, wkurza się, denerwuje się, myśli o przyszłości, myśli o przeszłości. Inni ludzie go denerwują, bo ktoś się źle na mnie popatrzył w autobusie czy na ulicy. Ktoś mi zajechał drogę, więc już kurde w stresie i przez godzinę później jest nakręcony po prostu do czerwoności, rozgrzany, bo ktoś mu zajechał drogę samochodem. A drugi człowiek jedzie, ktoś na niego trąbi, jedzie dalej.
Panuje po prostu nad swoimi emocjami. Którym człowiekiem wolisz być? <laughs> I teraz popatrz się. Ja akurat znam ten temat doskonale. Zresztą wiele z tych tematów znam doskonale, ale ten szczególnie, bo z tematu inteligencji emocjonalnej ja właśnie jestem w trakcie pisania doktoratu w Stanach Zjednoczonych na Uniwersytecie w Kalifornii, więc zbadałem temat, jeśli chodzi już bardzo, bardzo solidne podłoże naukowe właśnie inteligencji emocjonalnej. Jest to coś, czego można się nauczyć. Są bardzo konkretne metody. My uczymy cię tego między innymi w naszym kursie Transformacja 90 dni. To jest kurs, który pozwala ci głębiej zrozumieć siebie, odkryć siebie na nowo, przede wszystkim nauczyć się, jak być człowiekiem, który jest szczęśliwy, spełniony i przeżywa jak najlepsze emocje każdego dnia. Chcesz się tego nauczyć? To spróbuj sobie, jak działa ten program. Wystarczy, że wejdziesz na stronę transformacja90dni.pl. Tam na głównej stronie możesz założyć sobie konto i jak założysz to konto, to ja za darmo dam ci 3 pierwsze dni tego programu. A już w drugim dniu masz piękne ćwiczenie na temat tego właśnie, żeby odkryć to, kim chcesz być, ale nie tylko, bo również ćwiczenie, które pozwoli ci bardzo mocno cię zmotywować do tego, żebyś podążał za tymi swoimi marzeniami. Ale pierwszy i trzeci dzień zobaczysz tak samo równie ważne, więc zrób sobie, słuchaj, prezent, wejdź na tą stronę Transformacja 90 dni i zupełnie za darmo odbierz te 3 dni programu, bo zobaczysz, że zmienią twoje życie i właśnie między innymi ten program jest pięknym szkoleniem, które uczy cię właśnie twojej inteligencji emocjonalnej. Kolejna rzecz, punkt 7, to selekcja twojego towarzystwa. Znowu, czy uważasz, że człowiek, który ma silny charakter, będzie pozwalał sobie, żeby w jego otoczeniu kręcili się jacyś ludzie negatywni, toksyczni, którzy źle na niego wpływają, którzy go obgadują za jego plecami? Nie. Taki człowiek będzie asertywnie, konsekwentnie tych wszystkich jakichś hejterów, toksycznych ludzi usuwać natychmiast ze swojego otoczenia. Ja tak robię od wielu, wielu lat. Nie wszystkim to się podoba, zwłaszcza hejterom to się nie podoba. Jak niektórzy się burzą później. Za co mnie zablokowałeś? Bo jesteś hejterem. Do widzenia. Pyk. Wchodzisz z następnego konta? Pyk. Pyk. Bardzo łatwo to się robi. Bardzo to jest łatwe. Kiedy nauczysz się tego, przestaniesz mieć jakiekolwiek wyrzuty sumienia związane z tym, żeby na przykład właśnie toksycznych ludzi usuwać ze swojego otoczenia, po prostu nie spędzać z nimi czasu. Kolego drogi, obraziłeś mnie. Albo obgadywałeś mnie za plecami. Albo wiesz co, jakoś jak się z tobą spotykam, to zawsze mam później zły humor, więc nie masz pozytywnego wpływu na moje życie. Wybacz, nie chcę z tobą więcej spędzać czasu. Dziękuję, do widzenia. Życzę ci szczęśliwego i pięknego życia. Czy to jest taki duży problem? Czy to jest taki duży problem naprawdę? Jest 8 miliardów ludzi na ziemi. Dlaczego masz pozwalać sobie na to, żeby jakieś toksyczne osoby, czy osoby, które odbierają ci energię, czy chęć do życia, czy radość życia, czy smak życia, żeby takie osoby przebywały w twoim otoczeniu, ha? No nie wolno. <laughs> Więc kolejna rzecz, popatrz się. Punkt 8. Umiar w sprawie używek. Znowu, silny charakter To jest wygrana ze swoimi własnymi słabościami. I różne używki, no to są nasze słabości. Ja teraz nie jestem purystą. Lubię czasem też się napić piwka, jakiegoś prosecco, coś tam, coś tam, coś tam się pobawić, ale trzeba mieć nad tym kontrolę. Nie pozwolić nigdy, żeby to odbierało ci radość życia, żeby to zaczęło rządzić twoim życiem, żebyś był uzależniony od tego typu substancji, no bo to jest słabość. To jest dokładna przeciwność silnego charakteru. Więc jeśli ty masz problem z tym, to powinieneś sobie z tym jak najszybciej poradzić. Kolejny punkt, 9, to dbanie o swoją kondycję fizyczną. Popatrz się, że po pierwsze trening na przykład, bo dbanie o kondycję ogólnie organizmu to jest kilka różnych czynników. To jest poprawne wysypianie się, to jest wyeliminowanie stresu, czyli to, co ci mówiłem w niedzielę o godzinie 10, koniecznie bądź na moim szkoleniu. Nauczę cię, jak pozbyć się stresu z twojego życia. Właśnie i to jest ważne, wyeliminowanie stresu, bo stres rozwala wszystko absolutnie. Opowiem ci o tym na szkoleniu w niedzielę też. Rozwala całkowicie twój organizm. Więc to jest sen, pozbycie się stresu, to jest odpowiednie jedzenie, tak żeby przynajmniej 70% to było zdrowe jedzenie, nawodnienie organizmu, to jest ruch i trening, żeby ten organizm cały czas był w dobrej kondycji. I to są te podstawy, rozumiesz? To są te podstawy, żeby zadbać w ogóle o swoje zdrowie. I one wpływają wszystkie tak samo na twój układ hormonalny. I teraz z pewnością słyszałeś kiedyś o tym, że mężczyzna czasem może być taki zniewieściały, taki rozmemłany, taki, że nie potrafi podjąć żadnej decyzji, że nic mu się nie chce. To są objawy na przykład niskiego poziomu testosteronu. I bardzo często właśnie styl życia wpływa na poziom naszych hormonów. I teraz są oczywiście terapie różne zastępcze i tak dalej, ale to jest ostateczny środek. Natomiast dla wielu osób po prostu zmiana stylu życia już może poprawić ich równowagę hormonalną i funkcjonowanie ich organizmu, co później przekłada się na poprawienie jakości twojego życia, samopoczucia i również na wewnętrzną siłę twojego charakteru. W zdrowym ciele zdrowy duch, prawda? Kolejna rzecz, punkt 10, to jest zbudowanie swoich własnych zasad życia, czyli poznanie twojej hierarchii wartości, żebyś ty wiedział i był świadomy tego, czym ty się w życiu kierujesz, co jest dla ciebie ważne i na co poświęcasz swój czas i za czym podążasz. Ustalenie swoich własnych reguł i trzymanie się tych reguł. Jeśli mam regułę, że nie kradnę, to nie kradnę. Mam regułę, że nie wydaję na przykład za dużo pieniędzy albo nie biorę kredytów na konsumpcję, to tego nie robię. Mam regułę, że inwestuję na przykład tylko zgodnie ze swoim planem inwestycyjnym i nie daję się namawiać na jakieś skamy i oszustwa, to tego nie robię, prawda? To trzymam się swojego planu. Więc zbudowanie sobie prostych reguł życia ułatwia to życie, pozwala ci uniknąć wielu różnych problemów.
I jeśli dotychczas tego nie zrobiłeś, to możesz to zrobić. Uczymy cię tego, tak jak powiedziałem wcześniej, na przykład tego też uczymy cię w programie Transformacja 90 dni. Wejdź sobie na transformacja90dni.pl i zobacz te pierwsze 3 dni koniecznie tego programu. Zobacz sobie, o czym jest ten program, jakie tam tematy omawiamy, bo jest to piękne dzieło po prostu, które pozwoli ci stać się naprawdę silnym człowiekiem. I teraz popatrz się, to właśnie ustalenie swoich reguł. Bycie człowiekiem, który żyje na swoich własnych zasadach. On zna te zasady, ustalił je świadomie i później się ich trzyma. To jest jedna z podstawowych rzeczy w ogóle właśnie tego typu silnego charakteru. Kolejna rzecz, punkt 11, to jest podejmowanie decyzji. Umiejętność podejmowania decyzji. Masz w sobie coś takiego, co możemy nazwać metaforycznie mięśniem decyzyjności. Bo działa to podobnie jak mięsień. Czyli popatrz, tak jak na przykład pierwszy raz zacząłbyś chodzić na treningi i dotychczas nie miałeś jakichś dużych mięśni, to podnosisz na przykład, wiesz, 4-kilowy ciężarek na biceps i możesz zrobić to 10 razy. Jak zaczniesz trenować, po 3 miesiącach już weźmiesz 10-kilowy ciężarek. Później może 11, a później może 12 kilo, a po roku może zaczniesz ćwiczyć 15-kami. Dlaczego? Bo twoje mięśnie stają się coraz silniejsze, nie? Twoje mięśnie coraz po prostu bardziej się rozbudowują dzięki temu treningowi i jesteś w stanie poddawać je coraz większym obciążeniom. I tak samo jest z decyzjami. Jeśli dotychczas miałeś problem z podejmowaniem decyzji, to zacznij podejmować małe decyzje, a później się ich konsekwentnie trzymać. I w ten sposób warunkujesz swój umysł, żeby właśnie nauczył się, że po pierwsze możesz podejmować swoje decyzje, nie musisz się pytać wszystkich o zdanie, nie musisz pytać wszystkich o aprobatę, tylko możesz po prostu podjąć tą decyzję i zobaczysz, że zaczniesz budować stopniowo ten mięsień, czyli coraz łatwiej będzie ci podejmować coraz bardziej trudne, skomplikowane decyzje w twoim życiu. Zacznij to robić od dzisiaj, bo na co masz czekać? Kolejna rzecz, punkt 12, to odpowiedzialność za swoje życie i za swoje decyzje. No, wolność, której pewnie pragniesz, jest powiązana z odpowiedzialnością i człowiek właśnie z silnym charakterem to jest człowiek, który potrafi wziąć tą odpowiedzialność. To nie jest absolutnie człowiek, który kiedykolwiek wchodziłby w postawę ofiary. Robił z siebie ofiarę. O, zobaczcie, jak ja jestem biedny. Życie mi się nie udało. Życie mnie, no tak strasznie mnie pokarało i dlaczego ja sobie na to zasłużyłem? Nie. Umartwianie się nad sobą, robienie z siebie ofiary, zrzucanie odpowiedzialności na innych ludzi, to jest przeciwieństwo właśnie odpowiedzialności. Więc musisz się nauczyć, jak być człowiekiem, który potrafi wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Przestać w końcu obwiniać innych, przestać gadać głupoty, że to jest wina tego, tamtego, polityków, tej sytuacji, tam gdzie się urodziłem, tego, jakich miałem rodziców, bla, bla, bla. Przestać tych wszystkich ludzi obwiniać i wziąć wreszcie odpowiedzialność za swoje życie, że ono jest efektem twoich decyzji, twoich działań. Więc bierzesz za to odpowiedzialność. Przyjmujesz na klatę To wszystko, co ci życie przynosi i podejmujesz konkretne decyzje i później bierzesz odpowiedzialność właśnie za te swoje decyzje. To jest silny charakter. No i punkt 13 ostatni. To pomoc innym. Po to, żeby właśnie troszczyć się o słabszych, żeby podać rękę tym, którzy są w potrzebie. To pozwala ci zbudować poczucie wartości, ale również sprawić, że jesteś człowiekiem społecznie przydatnym, że nie budujesz silnego charakteru tylko po to, żeby sobie zapewnić fajny poziom życia, tylko po to, żeby tobie było dobrze, ale budujesz też silny charakter właśnie po to, żeby pomóc innym, żeby wszystkim dookoła ciebie było dobrze. Potrafisz się troszczyć o swoją rodzinę, o najbliższych, o ludzi, których masz w swoim otoczeniu, którzy są w potrzebie i to sprawia, że faktycznie jesteś wtedy w pełni, stuprocentowo silnym człowiekiem, którego nie tylko ty sam szanujesz siebie, ale szanują cię też wtedy inni. I tego ci życzę, drogi przyjacielu, więc mam nadzieję, że dzisiejszy film sprawi, że zaczniesz nad sobą pracować, że to, o czym tutaj mówimy, zaczniesz wdrażać jak najszybciej. Że nie będzie tak, że wleciało jednym uchem, a drugim wyleciało. Bo to jest oznaka słabych ludzi. Więc bądź silny, skorzystaj z tych szans, które ci daję. Daję ci możliwość, popatrz, żeby sobie przerobić 3 dni transformacji 90 dni. Zrób to. Daję ci możliwość, żeby spotkać się ze mną w niedzielę o godzinie 10 na tym niesamowitym szkoleniu o tym, jak pozbyć się stresu. Też spotkaj się ze mną. Bądź człowiekiem czynu, bądź człowiekiem proaktywnym. I co? I miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!